Cześć, witam was, ja jestem Mati Forest, to jest 20 chyba szósty? To będzie dokładnie szósty odcinek, dokładnie z The Forest. I bo wiecie, że będzie zmiana dzisiaj w odcinku, no, w tym odcinku już jest zmiana miejscówki, bo widzę, że wy wiecie, że w poprzednim odcinku gadałem, że będzie zmiana i tak się stało. I właśnie to będzie ta miejscówka, gdzie będziemy się teraz budować. Tak, to będzie właśnie ta miejscówka. Tutaj mam wózek już pobudowany, parę tutaj kłód. Tutaj nam ścinałem troszkę drzew, tutaj zacząłem, o, tutaj zacząłem taką tyrolkę sobie zrobiłem, potrzeba mi 6 lin. Ja tam troszkę drzew, znaczy troszkę więcej drzew ściąłem, ale po prostu tak było, musiałem troszkę do tej tyrolki i tak to, więc ścinałem drzewa. I więc będziemy zmieniać miejsce, więc no więc to będzie ta miejscówka i będziemy to robić. Chyba domek na drzewie, dobrze? Tak, domek na drzewie. Jeszcze trzeba jedną linę. Wziąłem tam to jest wszystkie jedzenie wziąłem. A, jeszcze nie wiem, czy kilka rzeczy mam nowych w ekwipunku, co nie zauważyliście. Ileś tych rzeczy mam nowych, chyba... No nie wiem, ale jakoś rzeczy nowe mam nowe, to nie wiecie. A, paliwo mi się nie było, mi się nie... Nie pamiętam, jest w następnym odcinku chyba po paliwo chyba idziemy. Nie wiem. Powiem tylko, że na moim kanale będzie seria z Farminga 22. Znaczy, jak ja ten film nagrywam, to do premiery Farming, no tak prawie już jest, bo jak ja ten film nagrywam, to do premiery Farminga jest 2 dni. Ten film nagrywam dnia 20 listopada. A ten film wrzucę, to nie wiem, może będzie już po premierze chyba.
Ale ten film nagrywam, no. I też zacznie się seria z Farminga 22, bo wiecie, że 20, no gadałem też o tej 22, że do pory roku, że ja pamiętam, jak ja kupiłem preorder tego Farminga na Steamie. A czemu? Tak, kupiłem preorder. Więc będę mógł 22 listopada zainstalować grę i grać. Sam będę sobie grał i będę nagrywał też serię pierwszą. I nie wiem na jakiej mapy, bo chyba wiecie, że będą w 22 takie mapy chyba. Chyba mówiłem, czemu gadałem w jakimś odcinku, czy nie. Że będą takie, że będą trzy nowe mapy. No trzy, znaczy nie nowe, tylko będą trzy nowe mapy. W 22. To Elm Creek, House Ron i Erlenkamp. No to wiem, jak zacznę serię z Farminga, no to wiem, na jakiej mapie będę grał. Chyba na Elm Creek. Czyli amerykańska, wiem, że to jest mapa. Wiem, że Kador już zaczął serię pierwszą, Kador. Inni youtuberzy, nie wiem, jak to się stało, że dostali przedpremierowo od twórców Farminga 22. Dostali przed premierą i mogą nagrywać. Wydałem 179 zł za ten preorder, co miałem. Mówiłem to, czy nie mówiłem to, że 170 wydałem? No mówiłem to. O, to będzie źle. A tu będziemy musieli zapisać sobie grę, to później tą grę zapiszę. Ej, co tu się stało? I to będziemy rozbudowywać. Dobra, dwóch kamieni. Dobrze. Może jakiś mur tu by powiedzieć. A, chyba kurde, zaraz nie wiem, czy chyba mam wyłączonych chyba tych kanibali, więc... No, chyba mam wyłączonych. Co tu jeszcze zbudować? A nie mam chyba tego. A mam. Garnek. Zapalmy sobie. Kłody jeszcze mamy dwie. Dobra, ile jest?
O, linę. Kurde, zaraz mutki. Kurde, muszę takie coś zrobić chyba. Ten safe, muszę do takiej jakiejś jaskini wziął po aparat iść. Do matki. Musiałem, no. Więc mamy. A teraz nie to. Och! Kurde, skorupy nie mam. Stracimy ten też. Ten też ginę. Tu pobudujemy chyba jakieś wysuszarki. O, tak. Ktoś nam mówi, że to jest, no, nie wiem, czy to działa. Napiszcie w komentarzu, czy to działa to, czy nie. Co teraz tu robię? Ja mam 30. 300 liści. U, 12 kamieni. Ja mogę tylko 5. To będziemy rozbudowywać, będziemy. A, tylko tyle. Kurde, wysleję. Ciekawe, czy fajnie to byłoby w tym The Forest. Powiedzmy, jak grałem na multiplayer. To pytałem się graczy, czy chcieliby, żebym do tego The Foresta dodali pory roku, do tego The Foresta, do tego. A, tak oni tak powiedzieli. No, to tak. O! Jest. Dalej idziemy może spać, bo już mamy noc, ciemną noc. A nie! Ty! To ja się pomyliłem. Włączonych mam kanibali. A ja to mówiłem, że mam wyłączonych chyba. Akurat nie. Kurwa, to może się pomyliłem. Bo byłem w głównym menu i teraz i pamiętam. Nie wiedziałem. Ja akurat nie wyłączyłem. A, to, no to jednak nie włączyłem. No to idziemy spać, bo mamy kury. No jest mi zimno. Ale możemy iść spać. Śpimy, śpimy. Jest. Mamy tu jedzenie. Mamy jeszcze w błaku.
Ciekawe, jak to wygląda na pewno będzie. A, z naszym markerem tutaj przyniosłem, to może się pojawić nasz marker kolejny. W następnym odcinku idziemy po paliwo. Ja bo za odcinkiem może bym poszedł. Bym poszedł. A tu jeszcze mam tego. A, tą kanibalkę tutaj leży ta kanibalka. Leży, to możemy. No to ją spalimy. A, pamiętam jeszcze pamiętam później, jeszcze pamiętam, wcześniej miałem też włączony kanibali, zabiłem iluś tam i widać mam kości, właśnie zrobiłem sobie pancerz. No tak co. No ale to może chyba w tym odcinku będzie chyba to wszystko. Będzie to wszystko. Na razie.